Wielu mężczyzn zadaje sobie pytanie, jak rozpoznać dziewicę lub kobietę, która miała niewielu partnerów seksualnych i w ogóle. Spróbuję dać podpowiedzi. Oczywiście nie ma uniwersalnych cech, które wywróżą nam z fusów o tak często ukrywanej sferze życia, ale na wskazówki zawsze warto uważać. Taka kobieta mało wie o mężczyznach i seksie. Nie wymądrza się na te tematy i woli rozmawiać o ludziach jako takich. Może odczuwać wstyd, że jest zielona na takie tematy. Taka kobieta nie sabotuje związków innych kobiet, nie plotkuje. Nie ma wielu koleżanek. Może mieć nieliczne przyjaciółki, a może zero. Nie jest otoczona wieloma mężczyznami. Zapewne była prześladowana przez inne dziewczyny za swoje wartości, może nieśmiałość i wrażliwość. Nie jest uzależniona od uwagi mężczyzn, stąd mężczyznom ciężej ją znaleźć. Nie siedzi na portalach randkowych czy Instagramie. Jest o niej cicho. Dba o swoją edukację, pracę czy hobby, czyli ma zajęcia chroniące ją przed nudą i rozwiązłością. Silnie preferuje poważne związki. Nie obraża mężczyzn, nawet jeśli dowie się, że są prawiczkami lub nie mają dużego doświadczenia. Nie jest agresywna i dominująca. O dominujących kobietach napisałem wiele artykułów. Nie uważa, że ze wszystkim poradzi sobie sama, choć może być do tego zmuszona, będąc samotną. Ma niższą samoocenę od pustych lafirynt, które zapewne się nad nią znęcały, co nie pozwala jej nawet pomyśleć, że będzie chciana, nie zostanie porzucona, czy też, że w ogóle spodoba się seksualnie. To ludzie bezwstydni mają większą szansę na wykształcenie zachowań niemoralnych. Ma empatię. Jest nastawiona na budowanie, a nie rozbijanie. Nie ma skrajnych, radykalnych zachowań. Radykałowie nadają się bardziej do wojen. Szanuje innych i nie przekracza ich granic. Nie robi wszystkiego, by eksponować swoją seksualność. Nie uważa, że seksualność jest jej nadrzędną wartością. Nie ma maniery, że jest mistrzynią seksu. Nie ośmiesza umiejętności seksualnych mężczyzn, czy też seksualnych części ciała mężczyzn. Bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Nie podnieca ją przemoc oraz łamanie reguł. Ma samokontrolę, co najlepiej obrazuje brak uzależnień. Prawdopodobnie będzie zdystansowana, ostrożna i nieufna, co nie pozwoli jej na budowanie znajomości zbyt szybko. Wadą może być niska charyzma. Zbyt szybki kontakt fizyczny będzie ją trochę zniesmaczał. Nie jest arogancka. Prędzej pochodzi z nierozbitej rodziny, gdzie zdrad też nie było. Może być bardzo związana z tą rodziną, co odejmuje jej czasu na szukanie przygód. Może być naiwna, idealistyczna i romantyczna, co po latach może przerodzić się w zgorzknienie, choć te cechy, które miała, nadal będą ukryte pod spodem. Można te wszystkie cechy zakwestionować w mig, rozumiem wszystko. Jednak im więcej takich cech u kobiety, tym mniejsza szansa, że jest rozwiązła. Polecam mieć czujne oko i zapraszam na bloga. Tam rozwijam temat.